Witam was wszystkich na moim kanale. Jest pierwszego grudnia, więc pora na najważniejszy filmik na moim kanale. Du, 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 du. Oto pierwsze urodziny mojego kanału na YouTubie. Więc żeby nie przedłużać, lecimy z tematem. Ten balonik złoty z cyferką numer jeden symbolizuje właśnie te urodziny mojego kanału. A na początku chciałem wam podziękować bardzo za to, że subskrybujecie mój kanał, że oglądacie moje filmiki, że je lajkujecie, piszecie komentarze, że udostępniacie te moje filmiki, bo w głębi serca mnie to jeszcze bardziej motywuje, żeby nagrywać. I powiem wam tak szczerze, teraz siebie samego bez nagrywania nie widzę, więc przez najbliższy rok będę dla was nagrywać lub jeszcze dłużej, więc trzymajcie za to kciuki. Oraz chciałem wam powiedzieć ciekawostkę, taką ważną. Do wczoraj była pewna liczba filmików na moim kanale. Dzisiaj oczywiście wzrosła o jeden, ale może nie każdy patrzy na dokładną ilość, więc teraz przedstawię tą ilość. Więc du, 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 du. Na moim kanale do wczoraj było dwieście filmików, więc przez cały rok, aż do dzisiejszych urodzin, na, uzbierało się ich aż dwieście, z czego jestem zadowolony i dumny. Więc to jest taka pokaźna suma filmików. A dzisiaj jest dwieście pierwszy filmik na moim kanale, który zaczyna nowy rozdział, bo kolejny rok będzie lecieć, więc na tym kolejnym roku chcę nagrać po jeszcze raz tyle, czyli o dwieście więcej, żeby do przyszłych urodzin minimum było czterysta filmików na moim kanale na YouTubie, więc trzymajcie za to kciuki, oglądajcie, u-, lajkujcie, udostępniajcie filmiki, więc mam nadzieję, że to się uda. I ten balonik teraz, z tym balonikiem się przenosimy dalej do dalszej części filmiku, więc oglądamy dalej.
Mam nadzieję, że zdjęcie w dalszej części materiału się Wam spodobało. I teraz dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego filmiku, więc zapraszam do subskrybowania, lajkowania, pisania komentarzy, udostępnienia te- tego filmiku, bo to jest najważniejsze na moim kanale, bo to pierwsze urodziny mojego kanału na YouTubie. I zostało mi tylko jedno. Do zobaczenia, cześć!